Cześć, dzisiaj pokażę Ci, czy można zobaczyć osoby, którym podobał się Twój film. Wiele osób pytało nas, że chcą zobaczyć, kto polubił ich filmy i jak mogą to zrobić. Dobrze, to działa w ten sam sposób, niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy inny smartfon. Wejdziemy do aplikacji YouTube. Teraz przejdziemy do naszego kanału, na dole po prawej stronie. Dobrze, teraz naciśniemy Zobacz kanał. Tutaj przechodzimy do zakładki Filmy i jak widzisz, wszystkie te filmy zostały przesłane przez nas. Wejdźmy w jeden z nich. Jeśli wejdziemy w jakiś film, jak widzisz, nie możemy w żaden sposób zobaczyć, kto polubił ten film. Więc jak możemy to zobaczyć? Jedyny sposób, aby to sprawdzić, to przejść do powiadomień. Cofamy się i naciskamy na dzwoneczek. Tutaj pojawią się osoby, które polubiły każdy z filmów. Problem polega na tym, że te powiadomienia są automatycznie usuwane. Więc w przypadku bardzo starego filmu sprzed długiego czasu nie ma możliwości zobaczenia, kto dał polubienie. To wszystko, będziecie mogli to zobaczyć tylko z poziomu powiadomień. Do zobaczenia, dziękuję.